Strony Antek, dzisiaj nagrywamy Brawl Stars. Stars. Na start chciałem powiedzieć, że ważne info. O, jak pod tym filmem wbijecie co najmniej pięć łapek w górę do trzydziestego pierwszego września, yy, Boże, lipca, to od pierwszego sierpnia robimy tygodniowe daily, a każda dodatkowa łapka w górę to będzie kolejny dzień daily, więc im więcej, co najmniej pięć, to macie tygodniowe daily będzie, a jak wbijecie więcej niż pięć, to będzie dłuższe to daily. Więc pod tym filmem ma co najmniej pięć łapek w górę, jak chcecie daily. To zaczynamy grę. Ze trzy gierki zagramy. Bo to miał być tylko taki wstępny odcinek. To lecimy. Do anielskich stardropów dobijemy sobie. Eee, dobra. Lecimy. Zaraz zagram.
Co?
Później.
O, zaraz zagramy.
Później.
Teraz.
Nagrywam.
A, nagrywasz, co nagrywasz?
Odcinek. Dobra.
To ja tu otworzę balkon.
Okej.
Żeby szybciej podłoga wyschła.
Nie no. Ojej. Mm. Dobra, weźmiemy jednego zadymiarza. Dobra, więc spróbujemy zagrać. Jak ktoś chce zagrać, to możemy zagrać. Tylko musicie mieć ekstremalny dwa. Jakby co. Bo inaczej nie zagramy. Dobra. Uj, antywirus osiem, lepszy wirus był. Kurczę.
On dwa tysiące zabiera tym. Co jest? Hopa, lecimy na niego. Właśnie. Szczerze, zamiast Bita tu powinien być Colt zamiast zamiast któregoś, nie wiem zamiast którego. Czemu on hiperki nie użył? Żyje. Czemu hiperki? No to... On nie może być boski. Bo jak będzie boski, to będzie po nas. Po prostu będziemy zniszczeni, jak stanie się boski. Więc im szybciej go pokonamy, tym lepiej. Tylko oni też muszą go atakować właśnie. pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Lecę. Zdjął mnie. On ma czterdzieści H P. On jak wpadnie, w, będzie boski, to my go nie pokonamy w, w życiu. W życiu go nie pokonamy, jak on będzie boski. Bo on wtedy będzie sobie H P regenerował i, i będzie problem. Musi...
Tutaj babcia tylko robiła sernik.
Tak.
Mm, Ale to chyba na kruchy. No i tak jakby drożdżami latało, czy jakoś tak.
No, nie wiem.
Długo jeszcze?
Jeszcze ja chwilę. Mhm.
Jest!
Co?
Nic. No to.